Dzień dobry, nazywam się Sebastian Pilichowski. Jesteśmy w Ogrodzie Botanicznym Uniwersytetu Zielonogórskiego. Ja ze swojej strony jestem tutaj samodzielnym referentem, także pracuję jako naukowiec, ale również jako osoba biurowa zajmująca chociażby się kolekcją. Ogród botaniczny to coś więcej niż tylko i wyłącznie kolekcja roślin. My w naszym województwie lubuskim mamy na obecną chwilę tylko jeden ogród botaniczny, właśnie w którym się znajdujemy. Jest to ogród, który posiada pełnię praw, pełnię praw wynikającą z ustawy o ochronie przyrody. Co to oznacza? Oznacza to, że poza posiadaniem roślin z różnych części świata, poza świadczeniem usług edukacyjnych chociażby, również uprawiamy tu naukę i co najważniejsze ochronę przyrody. W jaki sposób? Choćby w taki, że mamy możliwość i obowiązek uprawy roślin zagrożonych wymarciem, chronionych na terenie kraju, a w szczególności w zachodniej części Polski, choćby właśnie z województwa lubuskiego. Będziemy dzisiaj mówić między innymi o selerach węzłobaldachowych, w takim przykładzie, no, można powiedzieć prominentnym wśród tych roślin. Natomiast o samym ogrodzie co można powiedzieć? Można powiedzieć, że w czasach niemieckich w dwudziestym wieku został powołany tutaj ogród botaniczny, ale niestety po wojnie został rozwiązany. Jego działalność się skończyła. Nie było dostrzegalnej potrzeby prowadzenia ogrodu, co jest oczywiście wielką stratą i szkodą, bo porównując choćby Zieloną Górę z innymi miastami wojewódzkimi, czy, czy nie tylko wojewódzkimi, mielibyśmy dzisiaj już no, znacznie starszy ogród botaniczny. Dzisiaj jesteśmy w ogrodzie botanicznym, który został otwarty ponownie w dwa tysiące siódmym roku. Także my na chwilę obecną mamy trzynastolecie ogrodu, mija właściwie właśnie w październiku trzynaście lat od jego otwarcia. Także jest to ogród młody, ale młody mimo tego, że młody, od pięciu lat mamy te uprawnienia ogrodu botanicznego w myśl ustawy o ochronie przyrody, także możemy się w pełni rozwijać i w pełni realizować zadania celowe takie placówki jak ogród botaniczny. Nasza placówka podzielona jest na działy. Wśród działów wyróżnimy największy, a mianowicie dział geograficzny roślin, w którym wyróżnimy poddziały roślin Europy, Azji i Ameryki Północnej. Jeszcze w Europie wyróżnimy podpoddział, mianowicie podpoddział roślin krajowych. No skoro Polska w Europie, to taki ukłon w kierunku również naszego kraju. Co więcej, mamy dział systematyki roślin, czyli biegnący wokół ogrodu dział o czerwonym oznaczeniu, w którym rośliny pogrupowane są ze względu na pokrewieństwo.
Po trzecie mamy dział roślin wilgociolubnych, a zatem jest to staw oraz rów, który zbiera wodę z całego ogrodu, szczególnie przy dużych opadach to ma szczególne znaczenie. I dalej odprowadza tę wodę do stawu i wokół właśnie tych elementów ogrodu prowadzimy uprawę roślin szczególnie rosnących na bagnistych terenach, na brzegach rzek, czy w pełnym zanurzeniu na przykład w stawie. Co więcej, mamy dział również roślin górskich i to są dwa poddziały. Poddział roślin górskich światowy, gdzie mamy największe akurat alpinarium z tych dwóch, gdzie są rośliny z całego świata, gdzie jest sześć gatunków skał tworzących. No, skoro różne góry są z różnych skał zbudowane, to również te różne skały niosą różne właściwości, inaczej się nagrzewają, mają inny skład chemiczny, jedne są obojętne, inne kwaśne, zasadowe. Na to również zwracamy uwagę, obsadzając nasze alpinaria. I drugi alpinarium, czyli poddział y, roślin górskich, mianowicie sudeckie rośliny. I tam staramy się nasze sudeckie rośliny sadzić, żeby odzwierciedlić, no znowu, znowu element polskości, można powiedzieć, ale to ma znaczenie szczególnie kiedy, szczególnie kiedy nauczyciel chciałby zrobić jakieś zajęcia, pokazać jakiś element florystyczny, czyli rośliny na przykład rosnące w Sudetach w Polsce. Mamy również dział roślin użytkowych, użytkowych, czyli takie rośliny, które uprawiamy na cele spożywcze, na cele kosmetyczne, na cele ziołolecznictwa i tak dalej, i tak dalej, włókiennicze. Tu mamy rośliny stałe, które są już są bylinami, więc już są elementem ekspozycji stałej. No i oczywiście rośliny, które każdego roku są wysiewane, czy to rośliny jednoroczne, czy to dwuletnie, po to, żeby pokazać, jak choćby ta marchewka kwitnie, bo każdy jak marchewka wygląda wie, ale niestety tylko korzeń, ale już z tym kwitnieniem czy, czy owocowaniem jest znacznie, znacznie gorzej. Także my tutaj taki ukłon robimy w kierunku choćby tej edukacji szkolnej, przedszkolnej. I skoro mamy te działy w ogrodzie botanicznym, no to się spodziewamy, że różne rośliny będziemy sadzić. My nie mamy tutaj szklarni całorocznej, więc nie możemy sobie pozwolić na jakieś egzotyczne yy, rośliny z tropików, ale mało kto utożsamia Chiny chociażby, że to jako jest wielki kraj, to ma różne strefy klimatyczne, więc można chociażby z tych Chin i nie tylko wiele roślin u nas uprawiać. I tak w Azji znajdziemy od Chin po Kaukaz, od Japonii po Kaukaz, można powiedzieć Mongolię, ale również Tajwan, czyli również już troszeczkę ukłon w kierunku południa. I tak samo z Ameryki Północnej czy Środkowej niektóre rośliny możemy uprawiać. I właśnie my mamy nastawioną naszą kolekcję na półkulę północną. Praktycznie bardzo niewiele jest roślin z południowej półkuli u nas. Przede wszystkim dominuje Holarktyka, czyli yy, ta północna część naszego globu, czyli Ameryka Północna, Europa i Azja. Jeżeli chodzi o rośliny takie bardziej ciepłolubne, to już wtedy Trwa, nie są to trwałe ekspozycje, są to ekspozycje, które ewentualnie wystawiamy, a na zimę garażujemy, chowamy, czyli tak zwane ogrody zimowe już na budynkach trzymamy i się tymi roślinami zajmujemy. Jeżeli chodzi o ochronę gatunkową, to my jesteśmy na początku tej drogi, ale już mamy te selery węzłobaldachowe, które wspomnieliśmy wcześniej, do nich później podejdziemy.
Również mamy kolejne plany, jesteśmy w trakcie zdobywania pozwoleń na pozyskiwanie kolejnych roślin. Jakie to ma znaczenie? No bardzo szczególne, bo jeżeli mamy rośliny, populacje rosnące choćby w Zielonej Górze, czy w okolicy, czy w województwie lubuskim, to ta populacja roślin, jakichś zwierząt, grzybów ma swoją pulę genetyczną. A skoro ma swoją pulę genetyczną, to genetycznie różni się chociażby od tych z Warmii, czy, czy na przykład z Karpat. A więc my, działając tu lokalnie i regionalnie, powinniśmy przede wszystkim nastawić się właśnie na te nasze ginące rośliny. I to jest bardzo ważne, ponieważ jesteśmy taką jedyną jednostką teraz na terenie województwa. Jeżeli jakaś roślina miałaby zniknąć, a my posiadalibyśmy egzemplarze z tej populacji, to my je uprawiając zabezpieczamy przed wymarciem, a po drugie, jeżeli nam się ta uprawa będzie bardzo powodzić, to jesteśmy w stanie zawsze przywrócić te egzemplarze, osobniki z tej populacji do populacji dzikiej. I to jest szczególne, ponieważ dzisiaj ochrona gatunkowa już nie polega tylko i wyłącznie na ochronie gatunku, ale również na ochronie populacji genetycznych. I ogród botaniczny, ogród zoologiczny w myśl ustawy o ochronie przyrody takie funkcje właśnie niesie. Jest możliwe również zamówienie wycieczki z przewodnikiem w ogrodzie botanicznym. Do tego są oczywiście odrębne zasady, o tych nie będziemy dzisiaj mówić. Natomiast taka możliwość jest i warto o tym wspomnieć, ponieważ można przyjść na taką luźną wycieczkę, gdzie pokażemy punkty stałe i akurat najciekawsze, które wybierzemy jako przewodnicy w danej części yy, pory roku, ale można również zamówić wycieczkę z kartami pracy, czyli tematycznie, i wtedy tematycznie można się przejść od bardzo prostych kwestii związanych z bioróżnorodnością, systematyką roślin, aż po biotechnologię roślin, czyli taki ukłon w kierunku, w kierunku molekularnych kierunków, również biotechnologii realizowanej na naszej uczelni. Selery węzłobaldachowe jest to roślina krytycznie zagrożona w Polsce. Posiada tylko jedno znane stanowisko w całym naszym kraju i to właśnie w województwie lubuskim, a konkretnie w pobliżu Łęknicy. I my posiadamy selery węzłobaldachowe. Pierwotnie zabezpieczyła je populację, egzemplarze z tej populacji zabezpieczył Ogród Botaniczny w Poznaniu Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Natomiast my od trzech lat posiadamy właśnie od nich osobniki i te osobniki są genetycznie zgodne z tą populacją właśnie z Królowa obok Łęknicy. Czyli my robimy najważniejszą rzecz, jaką może robić ogród botaniczny, a mianowicie chronimy gatunki. Chronimy gatunki przed wymarciem, poza ich miejscem występowaniem. Jest to tak zwana forma ochrony ex situ i my tę formę ex situ realizujemy w tym momencie tylko i wyłącznie dla tych selerów węzłobaldachowych, ale tak jak wspominałem, staramy się o kolejne. No to nie jest takie proste, trzeba mieć odpowiednie, oprócz planu na to wszystko i zaplecza, możliwości, to trzeba mieć pozwolenia, przecież są to gatunki chronione. Te selery węzłobaldachowe mogą się wydawać nieciekawymi. Co to za selery? Ani to tak naprawdę szczególnie nie kwitnie, szczególnie nie wygląda. Wiele osób właśnie w kontekście ochrony gatunków, nie tylko roślin, postrzega tę ochronę jako potrzebną tylko wtedy, kiedy coś jest ładne, okazałe, ciekawe, symboliczne, i tak dalej, i tak dalej, czyli przypisuje jakieś takie wartości często estetyczne czy bardzo subiektywne. Natomiast no niestety gatunek, niezależnie od tego, jak wygląda, jaki on duży by nie był, malutki jaki by nie był, jak częsty, jak rzadki, bo też nie wolno mylić rzeczy, że jeżeli gatunek jest częsty, to nie jest zagrożony. To nie do końca jest prawda. Wiele gatunków częstych w historii naszych dziejów niestety przez człowieka zdążyło już bezpowrotnie wymrzeć. I co jest właśnie najważniejsze, że niestety, szanowni Państwo, jeżeli gatunek wymiera, to wymiera na zawsze. I działalność ogrodu botanicznego i zoologicznego w pierwszej kolejności powinna być nastawiona na to, żeby właśnie do tego nie dopuścić. I my mamy nadzieję, że dzięki naszej działalności i jeszcze kilku ogrodów botanicznych te selery węzłobaldachowe, a w przyszłości kolejne rośliny będą zabezpieczone należycie. Jeżeli coś się wydarzy tam w tym dosłownie rowie w Królowie, to my jesteśmy w stanie zawsze z naszej populacji, czy choćby Poznań, przenieść osobniki i nie będzie ryzyka, że to są zupełnie inne geny. To są identycznie geny, te same, które wywodzą się właśnie z tej dzikiej populacji. To, co dla mnie osobiście jest zawsze interesujące, to są okazałe drzewa, często będące pomnikami przyrody. Sam wraz z koleżanką, można powiedzieć, badamy pomniki przyrody, zajmujemy się nimi od strony edukacji po kondycję chociażby, czy, czy szeroko pojęte diagnozowanie ich w terenie chociażby. Osobiście też mam wielu kandydatów, których chcę zgłosić, czy już zgłaszałem jako pomnik przyrody. Natomiast dla mnie, jako również no, lubuszanina, bardzo istotne jest to, że mamy Chrobrego Juniora i Napoleona Juniora, tak przynajmniej pieszczotliwie o nich mówimy. O co chodzi? Jeszcze do niedawna nasze województwo miało dwa, no zdecydowanie przecudowne, rekordowe okazy dębu szypułkowego, a mianowicie dąb szypułkowy Napoleon i dąb szypułkowy Chrobry. O ile dąb Napoleon rosnący pod zaborem, pod zielonogórskim zaborem, był najokazalszym dębem gatunku w całym kraju, o tyle dąb Chrobry był najstarszym. Dąb Chrobry rósł na granicy województw lubuskiego, dolnośląskiego. Niestety obu tych pomników przyrody z nami już nie ma. Dąb Napoleon został barbarzyńsko podpalony dziesięć lat temu, po raz kolejny w swoim życiu i niestety skutecznie. Natomiast dąb Chrobry przed paru laty też został podpalony, no ale niestety walczył i przegrał tę walkę, ponieważ dwa lata suszy po drodze dokonały dzieła. W tym roku dąb Chrobry niestety się nie ulistnił. Dąb Chrobry niesamowicie wiele żołędzi produkował. siedemset lat historii, niestety już jest tylko historią. My natomiast mamy potomka, czyli mamy wyhodowanego z żołędzia, przekazanego przez Lasy Państwowe dęba Chrobrego Juniora, czyli jest to osobnik potomny. Natomiast Napoleon, Napoleon Junior nasz, jest to klon. Jest to bardzo istotne, ponieważ kiedy płonął Napoleon, to z żywych gałęzi pobrano no, fragmenty. I te fragmenty starano się naszczepić na podkładkach innych dębów. Niewiele, ale udało się. I jeden z takich osobników rośnie na miejscu, gdzie rósł Napoleon, jako pamiątka po nim, ale inny rośnie chociażby u nas. Czyli dzisiaj, gdybyśmy zbadali to, co dzisiaj jest pniem tego młodego dęba, to on genetycznie, ten pień byłby identyczny z gałęzią Napoleona. Jest to, uważam, bardzo istotne, ponieważ pula genetyczna, pula genowa tego osobnika, tego Napoleona, tego okazałego dębu, który miał dziesięć metrów obwodu pnia ponad, zresztą Chrobry również, jest razem z nami, niestety w mniejszej postaci, ale jest, trwa z nami. Nasz Napoleon, mimo tego, że od paru lat dopiero go mamy i przecież nie jest to takie okazałe drzewo, co widać, mimo tego już wydaje żołędzie. Dlaczego? Do końca nie umiemy jeszcze tego wytłumaczyć, ale roślina, szczególnie roślina drzewiasta, skądś wie, że ta gałąź, ten pęd ma dany wiek. To znaczy, że jest gotowa do kwitnienia, jest gotowa do wydawania nasion, owoców. Nie wiemy do końca, jakie mechanizmy w pełni tym regulują. Staramy się to cały czas badać jako naukowcy na całym świecie. Natomiast o ile Chrobry wyhodowany z żołędzia jeszcze ma długą drogę, aby zakwitnąć i wydać pierwsze żołędzie, o tyle nasz Napoleon Junior wydaje żołędzie. Pamiętajmy, że z tych żołędzi nie, nie uzyskamy sadzonek, które będą identyczne z Napoleonem. No ale częściowo pula genetyczna będzie się pokrywała, także to będą tacy potomkowie, można powiedzieć, w pełni Napoleona, no i dębu, który dał ewentualnie pyłek. I my takie żołędzie już drugi rok wysiewamy i mamy nadzieję, że kiedyś uda nam się taką małą, może kto wie, szkółkę czy plantację dębów, juniorów, juniorów po prostu tutaj założyć. To, czym jest ogród botaniczny również dla mieszkańców, dla służb miejskich, gminnych, to również miejsce pewnych inspiracji, czyli pewnego zdobycia wiedzy, jak rośliny wyglądają, jak sobie radzą, albo jakie w ogóle są rośliny, być może ciekawe do ogrodu, szczególnie dla sympatyków ogrodów przydomowych czy przestrzeni zieleni miejskiej chociażby. I możemy znaleźć bardzo szeroką gamę przecież podobających się z różnego powodu estetycznego roślin. Od takich, które się cudownie przebarwiają na kolory czerwieni, złota, żółto, zielono, czerwono na przykład, czyli różne łączenia barw, aż po przecież owocowanie, które się utrzymuje przez cały sezon. Mamy irgi, ogniki. Bardzo ważne, żeby je ewentualnie mieć w ogrodzie, czy działkowym, czy przydomowym, bo służą również zwierzętom, choćby ptakom zimą.
Do tego dochodzą takie ciekawe elementy jak kora drzew, krzewów, która się może przebarwiać, intensywne barwy nabierać w trakcie sezonu zimowego i chociaż stoi bez liści, i chociaż taka można wydawać się smutna, to jednak z tymi barwami eksponuje się czy prezentuje bardzo, bardzo ciekawie, a już jak na tym śnieg jeszcze leży jakaś malutka poduszeczka, to jest to absolutnie cudowne. Jesienią również niektóre rośliny kwitną, o czym często nie wiemy czy zapominamy, ale często tego poszukujemy, czy wręcz dziwimy się, kiedy u sąsiada chociażby coś nagle kwitnie w środku zimy czy jesienią. Taką rośliną chociażby jest oczar wirginijski, który właśnie teraz kwitnie. Taką rośliną będzie również kalina wonna, która kwitnie wręcz nawet potrafi przy łagodnej zimie w grudniu pierwsze kwiaty wydać, czy heptakodium chińskie, które rozpoczyna kwitnienie w sierpniu, wrześniu i jeżeli ma sprzyjające warunki, to również kontynuuje je aż do października i podobnie robi franklinia amerykańska. Więc rośliny mogą mieć bardzo szeroki wymiar estetyczny. Dla nas w ogrodzie botanicznym na, ten, na, na te elementy nieco mniejszą uwagę zwracamy, ale jesteśmy świadomi tego, że dla wielu z Państwa chociażby to może być coś istotnego. Czy to będzie lipa apalaska, która ma ogromne liście względem chociażby naszych lip, naszej lipy choćby drobnokwiatowej. Czy to będzie jakiś bardziej egzotyczny gatunek dębu, choćby dąb pontyjski. Czy to będzie inna roślina, która będzie dla Państwa ciekawa, to właśnie tu w ogrodzie botanicznym takich inspiracji szukać należy i przede wszystkim można je szukać i do tego Państwa zachęcam. Ogród botaniczny w przestrzeni miejskiej to jest jeszcze coś zdecydowanie więcej. Jest to miejsce, w którym chronimy lokalną bioróżnorodność nie tylko przez działalność ogrodu rozumianą jako działalność naukową, edukacyjną, badawczą. To jest również miejsce, gdzie lokalna bioróżnorodność ma swoisty azyl. Dlaczego? Dlatego chociażby, że mamy po pierwsze bardzo szeroką gamę roślin, a zatem bardzo szeroką gamę kwiatów kwitnących w różnej porze roku, pokazujących różne kwiaty o różnej budowie, o różnym składzie, czy to pyłku, czy nektaru, a więc zachęcających, wabiących rozmaite owady przede wszystkim do siebie. A skoro są owady, to jest zapylenie. Skoro są owady, to jest pokarm dla ptaków. Skoro są drzewa, to jest możliwość, abyśmy powiesili i tak zrobiliśmy budki lęgowe dla ptaków. A więc my tutaj, można powiedzieć, jesteśmy takim swoistym azylem bioróżnorodności. Absolutnie do totalnego minimum minimalizujemy wszelkie środki ochrony roślin pod względem chemicznych środków ochrony roślin. Już naprawdę, kiedy musimy, kiedy roślina nie przetrwa, a niestety jest kluczowym elementem kolekcji, wtedy decydujemy się na takie użycie. Ale jak tylko możemy, używamy środków naturalnych, bądź pozwalamy przyrodzie swoje mechanizmy włączać, mechanizmy obronne, ale również te patogeniczne. Więc ogród botaniczny Naprawdę pozwala poznawać również lokalną bioróżnorodność. My dzisiaj w miastach niestety często o niej zapominamy. Tracimy ją, budujemy nowe osiedla, budujemy nowe zakłady. To jest oczywiste z punktu widzenia rozwoju miasta, rozumianego tylko przez pryzmat urbanizacji. Natomiast ta przyroda gdzieś się musi chować, gdzieś jest spychana i tu to miejsce to jest właśnie to miejsce, gdzie my przyjmujemy tych wszystkich uciekinierów tak naprawdę. I z racji, że dla biologa nie ma chwastów, dla biologa nie istnieje pojęcie pożyteczny, szkodliwy. Dla bio-, dla, dla biologa organizm przynależy do danego, danego gatunku, ma pewną biologię i to jest dla nas najważniejsze. A zatem my chwastów nie wyrywamy, owszem, tam gdzie są elementy kolekcji, które mogłyby ulec uwstecznieniu czy zbyt wielkiej presji ze strony tak zwanych chwastów, to wtedy my takie rośliny zielne, dziko występujące usuwamy, ale mamy naprawdę miejsca, gdzie tego nie stosujemy. Podobnie jak ograniczamy do minimum grabienie liści, po to, żeby dać miejsce, schronienie, czy to większym zwierzętom jak jeże, czy to mniejszym jak owady i rozmaite inne bezkręgowce. I tak naprawdę liczę wraz z zespołem na to, że te nasze działania pokażą, że da się to pogodzić, da się pogodzić działalność człowieka i również przyrodę wokół, do której notabene człowiek przynależy, i dzięki temu mam nadzieję, że choćby część z tych naszych działalności, działań Państwo zaadoptują u siebie w swojej przestrzeni wokół. Ze swojej strony dziękuję i zapraszam do Ogrodu Botanicznego w Zielonej Górze.